Szlifowanie.
Herzlich willkommen hier bei Festool T V.
Witam serdecznie w Festool T V.
Mein Name ist Frank und ich möchte Ihnen heute verschiedene Anwendungen mit verschiedenen Schleifgeräten zeigen.
Mam na imię Frank i chciałbym zaprezentować Państwu w dzisiejszym odcinku różnego rodzaju zastosowania z wykorzystaniem różnego rodzaju szlifierek.
In der Regel ist es so, dass ich hier bei Massivhölzern oder bei furnierten Hölzern mit Bandschleifmaschinen arbeite.
Zazwyczaj jest tak, że w przypadku drewna litego lub drewna fornirowanego prace wykonywane są przy użyciu szlifierki taśmowej.
Bandschleifmaschinen kennen der Handwerker anscheinend in der Regel durch die großen Breitbandschleifmaschinen, Langbandschleifmaschinen.
Szlifierki taśmowe znane są rzemieślnikom, stolarzom z reguły jako szlifierki szerokotaśmowe lub szlifierki długotaśmowe o dużych rozmiarach, podczas pracy których możemy zaobserwować liniowy ruch szlifujący.
Und genau diese Bewegung, sprich lineal, linear, macht natürlich auch hier Bandschleifer und ich habe die Möglichkeit jetzt ja, Massivhölzer in linearer Richtung, in Faserrichtung sozusagen zu bearbeiten.
I właśnie liniowy ruch szlifujący oferuje nam również nasza szlifierka taśmowa, przy pomocy której mamy możliwość obróbki elementów z drewna litego.
Auf der anderen Seite das furnierte, äh, Material, das furnierte Blattmaterial, äh, wo ich hier einsetze mit dem Schleifrahmen, sodass der Bandschleifer geführt wird, dass er hier nicht verkantet und somit dieses recht dünne Material gleichmäßig sauber abarbeitet.
Z drugiej strony mamy element fornirowany, do którego potrzebuję jeszcze dodatkowo zastosować ramkę do szlifowania, aby szlifierka taśmowa była optymalnie prowadzona, aby nie przechylała się i dzięki temu równomiernie zdzierała powierzchnię z naszego względnie cienkiego elementu.
Bandschleifer natürlich ideal im Bereich Montage, das heißt, wenn ich hier nicht in der Werkstatt bin, wenn ich keine großen stationären Maschinen habe, sondern wenn ich dementsprechend auf Montage bin.
Szlifierka taśmowa idealnie nadaje się do prac montażowych, takich, które nie wymagają dużych maszyn stacjonarnych.
Profilierte Hölzer, wie jetzt zum Beispiel dieser, dieses Kantholz mit einem Falz oder mit mehreren Falzen, müssen natürlich auch dementsprechend bearbeitet werden.
Elementy profilowane z drewna, jak na przykład ta oto kantówka z wręgiem lub kilkoma wręgami, muszą też być poddawane obróbce w odpowiedni sposób.
Die Fläche spielt in der Regel, äh, oder ist in der Regel nicht so ein großes Problem, sondern es sind meistens diese Falze, die hier herausgeschliffen werden.
Powierzchnia jednolita z reguły nie stanowi dużego problemu, natomiast są nim wręgi, które muszą zostać oszlifowane i chodzi tu na przykład o łuki pozostawione przez uderzenia noża podczas prac frezowania.
Und gerade Messerschlaghöhen von den Fräsen, äh, müssen egalisiert werden. Frage, wie können wir das am besten machen?
Pytanie, w jaki sposób najlepiej to zrobić?
Klar, Handarbeit, das heißt mit dem Schleifklotz würde gehen, aber hier bieten wir eine Maschine an, der sogenannte L S hundertdreißig.
Oczywiście, dałoby się to zrobić w ramach obróbki ręcznej, czyli przy pomocy klocka szlifierskiego, ale do tego celu oferujemy maszynę, tak zwaną L S sto trzydzieści.
Und der L S hundertdreißig kann ich natürlich mit dem dementsprechenden Schleifpapier versehen.
Szlifierka L S sto trzydzieści jest oczywiście z odpowiednim papierem ściernym i chciałbym tutaj zaprezentować ruch szlifujący oraz w jaki sposób maszyną tą należy się posługiwać.
Und hier möchte ich mal die Schleifbewegung zeigen, wie diese Maschine, äh, funktioniert. Ich setze jetzt hier das, ein helles Papier auf, das ich normalerweise für den Lackschliff nehmen würde, das Papier.
Do tego celu zastosuję jasny papier ścierny, który z reguły stosowany jest do szlifowania powłok lakierniczych.
Markiere jetzt hier einzelne Schleifkörner auf meiner Schleifplatte, schließe das Ganze jetzt an
Jest to papier Brilliant dwa. Następnie zaznaczę na nim pojedyncze ziarna ścierne, podłączę maszynę i teraz mogą Państwo zobaczyć ruch szlifujący.
und nun können Sie die Schleifbewegung sehen. Also nur nach vorne und nach hinten wird hier geschliffen, das heißt, ich werde nicht den Falz in der Kante verletzen, da ich mich nur in linearer Richtung bewege.
Jak widać, szlifujemy tutaj tylko w przód i w tył, więc nie okaleczymy krawędzi wręgu, gdyż poruszamy się tylko ruchem liniowym.
Abgestimmt auf das richtige
Założę teraz właściwy papier ścierny, czyli Rubin dwa o odpowiedniej granulacji.
Schleifpapier, sprich Rubin zwei
Zalecamy papier o granulacji osiemdziesiąt i tak przygotowaną maszyną mogę oszlifować ten oto wręg.
in der dementsprechenden Körnung.
Hier empfehlen wir ein achtziger Papier, kann ich diesen Falz rausschleifen. Wenn ich jetzt beide Flanken, beide Seiten dieses Falzes gleichzeitig schleifen möchte, habe ich sogar noch die Möglichkeit, das Ganze sehr komfortabel zu wechseln
Jeśli chciałbym teraz równocześnie szlifować obie strony wręgu, mamy możliwość wymiany stopy z papierem w bardzo wygodny sposób i założenia stopy trójkątnej, dzięki której mogę uchwycić cały wręg. Papier ścierny nakładany jest w bardzo łatwy sposób dzięki systemowi StickFix.
und hier mit einem Schleifschuh zu versehen, der eine Dreiecksform hat und somit den ganzen Falz hier erfasst.
Tak przygotowaną maszyną mogę oszlifować wręg. Oczywiście element obrabiany musi zostać odpowiednio zamocowany, aby znajdował się w stabilnej pozycji podczas pracy.
Schleifpapier wird jetzt hier einfach aufgesetzt über das System.
Dzięki temu urządzeniu mamy możliwość obróbki różnego rodzaju profili.
So kann ich hier den Falz rausschleifen. Natürlich wird das Ganze eingespannt, dass es stabil ist, aber ich habe hier die Möglichkeit, sehr schnell und effektiv verschiedene Profile, auch Handläufe mit diesem Gerät zu arbeiten, in linearer Richtung.
Między innymi poręczy w bardzo szybki i efektywny sposób, ruchem szlifującym liniowym.
Die Frage ist, in welchen Bereichen setzen wir nun Exzenterschleifer ein?
Pytanie teraz jest następujące. Gdzie zastosujemy szlifierkę mimośrodową?
Dies ist ein Rutscher, ein getriebebetriebener Rutscher, und auch hier können wir vielleicht mal schauen, wie die Schleifbewegung funktioniert.
To jest szlifierka oscylacyjna, przekładniowa szlifierka oscylacyjna. Także dobrze byłoby przyjrzeć się, jak wygląda ruch szlifujący.
Sprich, wir machen hier ebenfalls kleine Markierungen drauf, beziehungsweise wir markieren das Schleifkorn, schließen es an
Więc tak samo delikatnie zaznaczamy ziarna ścierne, podłączamy maszynę do zasilania i obserwujemy ruch. Mówimy tutaj o pięciomilimetrowym suwie szlifującym, czyli stopa porusza się ruchem posuwistym pięć milimetrów.
und schauen uns mal die Bewegung hier an. Hier sprechen wir von einem fünf Millimeter Schleifhub, das heißt, die Schleifplatte bewegt sich in einem Hub von fünf Millimeter.
Przy pomocy suwu szlifującego oraz odpowiednio dobranego papieru ściernego bądź ziarna jestem w stanie uzyskać bardzo wysoki stopień zdzierania.
Mit diesem Schleifhub und dem dementsprechenden Schleifpapier beziehungsweise Schleifkorn kann ich den auch in sehr hoher Punktgrad erreichen.
Maszyna ta chętnie stosowana jest do szlifowania powierzchni, do szlifowania międzyoperacyjnego na przykład drzwi lub także w zakresie prac związanych z suchą zabudową do obróbki płyt kartonowo-gipsowych.
Somit gern dieser Rutscher eingesetzt für Flächenschliffe, zum Zwischenschleifen von Türen zum Beispiel, oder aber im Trockenbau, wenn ich hier Gipskartonflächen, äh, bearbeite. Noch feiner wie ein Rutscher habe ich, oder kann ich arbeiten mit Exzentertellerschleifer.
Jeszcze dokładniej niż szlifierką oscylacyjną mogę pracować przy pomocy szlifierki mimośrodowej.
Auch hier vielleicht mal interessant zu sehen, wie die Bewegung des Exzentertellerschleifers, äh, vor, vonstatten geht.
Także i tutaj byłoby interesujące zobaczyć, jak wygląda ruch szlifujący talerza szlifierki mimośrodowej. Zakładam więc papier ścierny, redukuję prędkość obrotową i tak samo jak wcześniej zaznaczam pojedyncze ziarna ścierne.
Ich setze jetzt hier das Schleifpapier drauf, gehe mit der Drehzahl nach unten und markiere ebenfalls hier einzelne Schleifkörner.
Podczas uruchamiania maszyny będę świadomie przytrzymywał talerz szlifierski, aby można było dostrzec różnicę podczas rozruchu w porównaniu ze szlifierką oscylacyjną.
Beim Draufdrücken halte ich jetzt mal bewusst den Teller fest, sodass man hier auch sieht, welcher Unterschied hier vonstatten geht gegenüber dem Rutscher.
Widzimy taki sam ruch szlifujący jak w przypadku szlifierki oscylacyjnej.
Man sieht also die gleiche Schleifbewegung wie beim Rutscher.
Mamy tu jednak pewną cechę zdecydowanie odróżniającą od siebie obie maszyny, a mianowicie szlifowanie z efektem zacierania, czyli pojedyncze ziarna ścierne zostają zatarte poprzez obracanie się talerza i dzięki temu mamy dokładniejszy rezultat szlifowania.
Hier kommt aber etwas ganz Entscheidendes hinzu, und zwar der verwischende Schliff. Das heißt, das einzelne Schleifkorn wird jetzt durch die Tellerbewegung ja, verwischt und somit habe ich einen feineren Schleif. Ja, man kann schön sehen, wie das einzelne Schleifkorn hier praktisch über die Fläche wandert und die ganze Fläche schön bearbeitet.
Można tutaj zaobserwować, jaką wędrówkę pokonuje ziarno ścierne po powierzchni, obrabiając ją w doskonały sposób.
Exzenter Tellerschleifer gibt's auch in drei Millimeter.
Szlifierki mimośrodowe występują również z suwem szlifującym o wartości trzech milimetrów i stosowane są do prac przygotowawczych powierzchni do lakierowania na wysoki połysk lub powierzchni, które muszą być przygotowane w sposób bardzo dokładny.
Sprich, wenn ich jetzt hier vorbereitende Schleifarbeiten habe zum Hochglanzlackieren oder für Flächen, die eben ja, sehr edel und fein gestaltet werden müssen.
Oba warianty, czyli szlifierka mimośrodowa i szlifierka oscylacyjna, z przekładnią łączy w sobie Rotex.
Beide Varianten, sprich Exzenter Tellerschleifer und Rutscher mit Getriebe, vereint der Rotex.
Mówimy tutaj o rotacyjnej szlifierce mimośrodowej.
Man spricht auch hier von einem rotierenden Exzenter Tellerschleifer.
Mamy do czynienia z dwoma ruchami szlifującymi. Po pierwsze, pierwszy ruch, w który wprowadzana jest maszyna poprzez włączenie przekładni, to ruch po torze krzywoliniowym, co oznacza, że talerz pracuje w zdefiniowanym, tak zwanym
Der Rotex hat zwei Schleifbewegungen. Zum einen eine Schleifbewegung, die durch eine Getriebezuschalten in eine bestimmte Kurvenbahn gelenkt wird. Das heißt, der Teller arbeitet in einer definierten Getriebebahn sozusagen.
torze przekładni i po drugie ruch mimośrodowy talerza, który uzyskuje po zmianie ustawienia przełącznika maszyny.
Und zum anderen kann ich hier wieder umschalten, dann bin ich in einem exzentrischen Schleifbewegung, in einer exzentrischen Tellerschleifbewegung. Wie das Ganze aussieht wieder in der Schleifbewegung, zeige ich ebenfalls.
Jak to wygląda, teraz Państwu zaprezentuję. Z przekładnią.
Mit Getriebe. Und man sieht jetzt recht deutlich die Bewegung des einzelnen Schleifkernes, eine richtige Kurvenbahn, die hier bewirkt, dass ich eine gleichmäßige Schleifbewegung auf meiner Oberfläche habe.
Teraz widzimy całkiem wyraźny ruch pojedynczych ziaren ściernych. Prawdziwy tor krzywoliniowy, który zapewnia mi równomierny ruch szlifujący na całej powierzchni roboczej, ale również gwarantuje bardzo intensywne zdzieranie, dzięki czemu mogę doskonale zeszlifować nierówności z powierzchni szpachlowanych, a także łuki powstałe podczas frezowania.
Aber sehr aggressiv und somit kann ich dementsprechend Unebenheiten, sprich äh, Spachtelflächen oder aber auch äh, Messerschlagbögen hervorragend ausschleifen.
Do kolejnego zastosowania poprzez przełączenie maszyny bardzo szybko mogę zmienić jej ustawienie na ruch mimośrodowy.
Im nächsten Arbeit kann, kann ich durch Umschalten der Maschine sehr schnell dann wechseln wieder auf die Exzenter Tellerschleifbewegung.
I tak ukazuje nam się taki sam obraz jak podczas pracy z użyciem szlifierki mimośrodowej.
Und so habe ich wieder das gleiche Schleifbild wie mit meinem normalen Exzenter Tellerschleifer.
Macie Państwo zatem możliwość zastosowania do swojej pracy urządzenia kombi, szlifierek mimośrodowych lub szlifierki oscylacyjnej, przy pomocy której mogę szlifować powierzchnię także podczas prac związanych z suchą zabudową przy obróbce płyt kartonowo-gipsowych.
Sie haben also die Möglichkeit, entweder ein Kombigerät für Ihre Arbeit einzusetzen, Spezialisten für das reine Exzenter Tellerschleifen oder einen Rutscher, mit dem ich hier Fläche schleifen kann, auch im Trockenbaubereich bei ja, Gipskarton.
Wszystkie te maszyny doskonale nadają się do prac związanych z obróbką drewna i myślę, że to jest to, z czego mogą Państwo czerpać korzyści podczas codziennej pracy.
Alle diese Maschinen hervorragend einzusetzen in der Holzbearbeitung und ich denke, das ist das, wo Sie hier in Ihrem täglichen Einsatz.
Mam nadzieję, że udało mi się sprawić Państwu odrobinę radości z oglądania prezentacji ruchów szlifujących naszych szlifierek i będzie mi bardzo miło spotkać się z Państwem w kolejnym odcinku.
Ich hoffe, Sie hatten ein bisschen Spaß dabei zu sein bei den verschiedenen Schleifbewegungen mit den Maschinen. Ich freue mich auf ein nächstes Mal. Ihr
Wasz Frank.